Ale Mario robi live'a, to od niego.
Ciepło, więc postaramy się dużo Państwu czasu nie zająć. Dziękuję wszystkim za przybycie. No widzimy, tutaj mamy te 10 radiowozów. Miejsce nieprzypadkowe, radiowozy ekologiczne, na tym nam bardzo zależało. Tutaj mamy zielone płuca Opola, więc wszystkie warunki są spełnione, bezpieczeństwo i ekologia. Witam pana marszałka, witam pana komendanta, panią prezes, pana naczelnika. Na początek chciałbym oddać głos panu komendantowi i pani prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, dlatego że to oni są w pewnym sensie koordynatorami tego projektu. Później pan marszałek opowie o wkładzie tak naprawdę samorządowców w to bezpieczeństwo, bo nasza współpraca od wielu lat się układa bardzo pomyślnie. A na koniec, jak będziecie Państwo zainteresowani szczegółami technicznymi tych radiowozów, a gwarantuję, że są bardzo ciekawe, do dyspozycji jest również pan naczelnik Wydziału Transportu. Więc oddaję głos, proszę panie
Policji w Opolu. Szanowni Państwo, mamy przyjemność kolejny rok przedstawić efekty wspólnego projektu pod nazwą Ekologiczne Patrole Opolskiej Policji, przeprowadzonego wspólnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. I również do tego efektu rzeczowego w tym roku samorząd województwa opolskiego, pan marszałek również przyłożył się finansowo. Szanowni Państwo, wyzwania, które stoją przed polską policją, to oczywiście przede wszystkim czas reakcji na zdarzenie. Dostępność środków transportu, to nasze bezpieczeństwo mogłoby wyglądać nieco inaczej. W tej chwili mamy możliwość połączyć bezpieczeństwo.